Może warto posłuchać trochę szumu oceanu. Pacyfik jakby z nami rozmawiał. Teraz idzie większa fala i najprawdopodobniej będę musiał uciekać do tyłu. Wow! Idzie dość ostro. Idzie prosto pod moje stopy. Ale udało się. Pięknie to wygląda. A my dalej w drogę. Będziemy jechać do Monterey. Monterey to miejsce bardzo również sympatyczne. Tutaj w Ameryce powstało pierwsze kino.